Jakbyście nie wiedzieli, za co się mści tak nasz kochany premier na to proszę bardzo, tu Wam przypomnę. Pana problem i na czym polega problem poszkodowanych? Problem polega na tym, że dziewięciokrotnie karany oszust założył linie lotnicze, a dziewięć miesięcy służby specjalne nie potrafiły zrobić z tym porządku. Ale jakby mało tego było. Do zakładania tych linii lotniczych dziewięciokrotnie karany oszust wykorzystał pana syna. I to jest problem, że zrobiono z pana syna podczas gdy pan nadzorował służby. Słupa. I to jest problem, że służby specjalne przyniosły Panu notatkę 24, mówiącą o tym, że jest piramida finansowa, mówiącą o tym, że są linie lotnicze, które palą pieniądze, tylko nie przyniosły Panu informacji, że syn urzędującego premiera od kilku miesięcy wspiera tego dziewięciokrotnie karanego przestępcę prawdopodobnie nie mając świadomości, w czym uczestniczył, bo żadne służby w tym kraju nie potrafiły za pana rządów zadziałać, żeby ochronić nie tylko pana dziecko, ale też 18 tysięcy Polaków.